Hyundai Sonata. Dzień dobry. Wymieniamy panu właśnie te tulejki w wahaczach. Tylko jak będziemy je montować, te wahacze z powrotem. Kiedyś już panu pokazywaliśmy te dziury w tej ławie przedniej. No, to jest element konstrukcyjny samochodu i on jest u pana no, bardzo, bardzo mocno zgnity. I tak naprawdę tą ławę powinien pan wymienić. Bo tutaj jest mocowanie. Uwolnię drugą rękę. Tutaj się wkręca śrubę, a tu dalej no tej ławy nie ma. Więc wszelkie przeciążenia, które idą od koła przez wahacz, no to tutaj się kumulują. No i a w związku z tym, że tutaj nie ma podparcia, jest zżarta ta stal, która tu powinna być, no to wszystko tutaj dostaje po tyłku i pracuje mocniej niż powinno. Nie jest to sztywne. Ale to samo, co ostatnio jak pan był u nas, co robiliśmy tam te sworznie, to to samo jest z tyłu, z tą ławą. Ona jest tutaj podziurawiona, pojedzona przez korozję. No jeśli pan chce tym samochodem jeździć, no to to też powinno zostać wymienione. Teraz proszę dać znać, czy tą ławę robimy, nie robimy, czy mamy jej szukać. Bo tego się obspawać no nie da, bo to jest tak pordzewiałe, no spawać trzeba do zdrowego metalu, a to tutaj to jest no wszystko zarażone korozją. Także proszę dać znać, co z tym robimy, czy to ruszamy, czy tego nie ruszamy.